Już po raz czwarty P K N Orlen nagrodził kreatywnych pracowników. Wszystko w ramach programu Twórca. Tym programem koncern zachęca pracowników do uczestnictwa w rozwoju firmy.
Te pomysły zaskakują w bardzo pozytywny sposób. Widzimy, że, że w naszych pracownikach drzemie bardzo duży potencjał innowacyjny. Część z tych pomysłów, które pracownicy zgłaszają, to są pomysły o charakterze wynalazczym, więc one mają potencjał patentowy. Bardzo się cieszymy, że, że mamy właśnie takich pracowników w, w zakładzie produkcyjnym, w naszym koncernie i będziemy również ten program rozwijać na inne spółki Grupy Kapitałowej P K N Orlen.
W tegorocznej edycji nagrodzono jedenaście osób. To kreatywni i odważni ludzie, dla których firma to nie tylko codzienna praca, ale również miejsce do rozwoju i dzielenia się swoimi pomysłami. Jednym z nagrodzonych jest pan Łukasz. To dzięki jego pomysłowi marża koncernu będzie wyższa przy zużyciu tej samej ilości energii.
Program daje możliwość nie tylko rozwoju, ale także i nagrodzenia niektórych pomysłów, inicjatyw, jakby no, dodatkowy, dodatkowy profit e, związany z e, stworzeniem jakiegoś ciekawego pomysłu optymalizacyjnego.
W tym roku po raz pierwszy wręczono nagrodę prezesa zarządu za najlepszą pracę badawczą wykonaną na rzecz P K N Orlen. Jej laureatem został Łukasz Pater.
W obecnym czasie innowacja jest tak naprawdę paliwem każdej korporacji, więc programy tego typu dodatkowo motywujące do wynalazczości, do poprawiania, znajdywania nowych ścieżek rozwoju są bardzo wartościowe z punktu widzenia korporacji i myślę, że jest, jest to świetny, świetny program i świetna droga do, do dalszego rozwoju.
Jak zapewnia członek zarządu P K N Orlen, dla koncernu najważniejszy jest człowiek. Bardzo się cieszymy, że nasi pracownicy angażują się w ten program.
Nasi pracownicy poza codzienną, rzetelną pracą są również profesjonalni, kreatywni i razem z P K N Orlen rozwijają się, ale ich praca powoduje, że również rozwija się polska gospodarka, za co serdecznie im dziękujemy, doceniamy.
Dotychczas w ramach programu Twórca P K N Orlen nagrodził dwudziestu trzech pracowników.